Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Drodzy bracia w kapłaństwie, drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie naszym Panu i Odkupicielu. Tak wsłuchując się w dzisiejsze słowa, tak jak wspomniałem na początku, byśmy przypomnieli sobie też o godności naszej, naszego powołania, tego kim jesteśmy, że naszym celem jest niebo, nie to, co dzieje się tutaj na świecie, bo widzimy też i różną propozycję. I w czytaniu z pierwszej księgi Samuela słyszymy o tym: mów Panie, bo sługa Twój słucha. Tak pytam się siebie, myślę, że każdy z nas też pyta się, czy taka jest też postawa w moim życiu. Panie, mów, albo ile dajemy razy okazję do tego, żeby Panu Bogu pozwalać mówić do swojego serca. Myślę Słowo Boże, myślę codzienna modlitwa. Czy moje życie jako człowieka wierzącego jest tak ukierunkowane, żeby Panu Bogu pozwolić mówić w moim sercu i co więcej, według tego, co Pan Bóg do mnie mówi, żyć, układać swoje życie. No i też myśląc o odpowiedzialności, Państwo, bracia, siostry, jesteście często związani z sakramentem małżeństwa, relacją do drugiego człowieka, tej odpowiedzialności za dzieci, za wnuki, za siebie nawzajem. I co więcej, popatrzmy dziś też, jakby taka, nie tylko dziś, ale dokonuje się taka rewolucja w świecie, że w zasadzie wszystko człowiekowi wolno, a nawet to, co jest, czasem powiem, nie do przyjęcia, albo jest grzechem, bo jest odstępstwem od prawa Bożego, od miłości Boga, no temu hołdujemy i to nazywamy miarą człowieka i tego, że człowiekowi wszystko wolno. A dziś święty Paweł do Koryntian mówi, że ciało nie jest dla rozpusty, lecz dla Pana. Popatrzmy w tej też perspektywie, jakie jest nasze myślenie, czy też czasem nie jest tak, że odchodzimy od Ewangelii, od Pana Boga, bo chcemy po swojemu. I może nawet powiemy, bo taki jest świat, bo takie mamy czasy. Ale zawsze to pytanie, jakie będą tego też konsekwencje w moim życiu, w twoim, w naszym? Dokąd zmierzamy? Dokąd podążam, wybierając w tę czy w inną stronę? I teraz jako człowiek wierzący, jaką drogę powinienem wybrać?
I zobaczcie, czyż nie wiecie, że ciało wasze jest przybytkiem Ducha Świętego? Pomyślelibyśmy dusza, prawda? Pomyślelibyśmy, no to, co niewidzialne dla oczu. Ale zobaczmy, moje ciało ma należeć do Pana. Pan chce uświęcać całego człowieka, nie tylko jakiś wycinek. To tak jakby, Panie, z Tobą jestem na modlitwie, z Tobą jestem teraz na Eucharystii, ale generalnie to ja jakby żyję albo wybieram cały czas jakoś tak troszeczkę inaczej. I myślę, że ta nasza dzisiaj obecność, ta modlitwa wspólna, to, że jesteśmy razem z sobą, kolejny raz ma mi pomóc w tym, żebym ja sobie uświadomił to, kim jestem, że Pan Bóg, że jakby uzależnia to, czy będzie moim, czy ja będę Jego mieszkaniem, uzależnia ode mnie. Pan Bóg niczego nie mówi na siłę. Nawet nam, bo myślimy o kapłanach, ci, którzy idą za Chrystusem, ale On do nas też mówi, jeżeli chcesz iść za mną, weź swój krzyż i mnie naśladuj. Jeżeli chcesz. I kochani, Pan Bóg tak mocno respektuje naszą wolność, nasz rozum, że nam pozwala, ale cały czas chce nas oświecać właśnie swoim słowem, chce nas uzdalniać do właściwej odpowiedzi, do właściwego przeżywania też naszego powołania małżeńskiego, kapłańskiego, naszego człowieczeństwa, bo jest w sakramentach, jest w sakramencie Eucharystii, którą dziś przeżywamy. I ten Jan, którego dziś słyszymy, Jan stał z dwoma uczniami i wskazał na baranka. I zobaczcie, Jan jest tym, który powiedział: przede mną idzie ten, któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u sandałów. Przede mną idzie ten, który da zbawienie świata. I wskazał: oto baranek Boży swoim uczniom. Nie zatrzymywał na sobie, ale wiedział, kim jest. Po co Pan Bóg go przysłał? Dlatego, że jego serce, cały on był przy Bogu i chciał pełnić wolę Ojca. I tak myślę, w perspektywie tego, Panie, Twój sługa jestem i chcę Cię słyszeć, cały chcę należeć do Ciebie, nie tylko moje serce, mój umysł, ale całe moje ciało chcę, żeby należało do Ciebie, żeby było Twoją świątynią, nie tylko w niedzielę, ale każdego dnia chcę, abyś Ty rozporządzał mną. To zobaczcie, też sobie uświadamiamy to, dokąd my chcemy prowadzić tych, którzy patrzą na nas. Tak myślę, kapłan, jakby oczywista sprawa, prawda? Ale mama, tata, Dziś świat, tak nieraz powiemy, współczujemy rodzicom, chociażby przez to, że świat wirtualny bardzo mocno wchodzi, że jak gdyby nawet mamy problem z tym, jak młodym pomóc w tym, żeby byli w relacji do mnie, czyli do mamy, do taty, do brata, siostry, jak ten świat, czy do kolegi, żeby potrafili przyjaźń rozwijać, jak gdyby żyją gdzieś w innym świecie. I teraz myślimy, jak to zrobić, żeby temu młodemu człowiekowi pomóc też doświadczyć Pana Boga. Tego, co bardzo przekracza może nas. I tak, kochani, myślę, że rozpoczynając ten nowy rok, każdy z nas, co zrobić? Święty Paweł mówi, wszystko, cokolwiek działacie, słowem lub czynem, wszystko to czyńcie w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. I zobaczmy, czy takie też pragnienia są w naszym życiu. Przeżywamy jeszcze okres już zwykły, ale w naszej tradycji do 2 lutego, do ofiarowania pańskiego, czas Bożego Narodzenia, kiedy zachwycamy się tajemnicą przyjścia Jezusa Chrystusa. I teraz, czy ja myślę o tym jako chrześcijanin, by wszystko, co robię, wszystko, co podejmuję, kiedy może nawet jakąś trudną relację przeżywam, żeby to czynić w imię Jezusa Chrystusa, żeby przez to imię też z większą miłością, z większą taką czułością podchodzić do człowieka, nawet tego, którym się może zżymam, który mnie może irytuje. Nawet patrząc na tą sytuację, którą przeżywamy w naszej ojczyźnie, na takie pęknięcia, jakieś rozłamania, też pytanie, jaką drogą pójść, żeby podobać się Panu Bogu albo żeby innych zdobywać dla Chrystusa. Bo takie jest też nasze zadanie, prawda? Ja nie, że jestem nowym Janem Chrzcicielem, czy ktoś z nas, ale ja mam być też tym, który ma być przewodnikiem. Z racji więzów krwi, ale też i z racji tego, że jestem powołany do dawania świadectwa. Nie jest obojętne to, czym żyję, jak żyję i jakie daję świadectwo na zewnątrz. I to imię Jezusa. Mamy problemy, mamy różnego rodzaju doświadczenia, ale Panie, przyzywam Twojego imienia, bo w Twoim imieniu chcę wielbić Ciebie, żeby odkrywać też to moje powołanie, tą świadomość tego, że ja należę do Ciebie. I popatrzmy, przyzywajmy też tego imienia jak imienia Maryi, patrząc na nią, która też z taką największą czułością przyjmowała Jezusa. Z największą świadomością wypowiadała to najświętsze imię Jezusowe. I prośmy też Maryję, by to ona pomagała nam z taką wielką właśnie miłością, czułością W stronę Jezusa się zwracać. I gdy myślimy Boże Narodzenie, przyjście Jezusa, gdy myślimy też nawet o naszej tej rodzinie parafialnej, o rodzinie Radia Maryja, to święty Alfons Liguori, nasz założyciel redemptorystów, mówi, że są święci, których możemy podziwiać, ale nie jesteśmy w stanie ich naśladować. A są i tacy, których nie możemy naśladować. Z całą pewnością święta rodzina, powiemy tak, kumuluje świętość, że zawsze będzie niedoścignionym wzorem. Ale właśnie patrzymy, bo to jest ten wzór tej wspólnoty, którą chcemy przeżywać. Święta rodzina pokazuje nam wzorzec, że w dobrze rozumianej rodzinie rozwija się to, co piękne, to powołanie też do bliskości z Bogiem, do bliskości z drugim człowiekiem. I patrząc na to, co mówi nam dziś Kościół, co nam podpowiada, patrzymy na świętego Józefa. Na pewno miał swoje plany jako mężczyzna, ale musiał zrezygnować z nich, prawda? Ta sama rezygnacja, ta tułaczka często, wszelkie znoje, jakie oni przetrwali jako święta rodzina, to jest może kolejny efekt jego rezygnacji, ale też i wyboru, bo on wybiera Pana Boga, wybiera posłuszeństwo Panu Bogu. I nie zżyma się na trudy doświadczenia tego ziemskiego życia, tego, że Pan Bóg go tak zaskoczył, że ma wziąć Maryję, że ma być ojcem Jezusa. On jest tym, który pokazuje nam to piękno, piękno rodziny. Patrzę, święty Tomasz z Akwinu, wielki doktor Kościoła, powiedział, że niejako najgorsze jest zepsucie najlepszego. I to też w perspektywie rodziny. Popatrzmy, niedawno zatelefonowała taka znajoma i mówi do mnie: Grzegorz, pomóż nam, ratuj, bo chyba się sypie nasze małżeństwo. I nie, że do czegoś, mówi tak, tragicznego czy dramatycznego doszło, ale może zapomnieliśmy o tym, co najistotniejsze. Dbamy może o dom, o dobra materialne, ale zapomnieliśmy może tej wspólnoty, którą przeżywamy z Panem Bogiem, wspólnoty sakramentalnej, tego, że nasze małżeństwo ma nas uświęcać, że my mamy siebie sobie nawzajem podarowywać, że to jest też nasza droga do świętości. Jak gdyby dzieci wyszły z naszego domu, studiują, pracują, a my zapomnieliśmy o tym, czym ta wspólnota jest. I zatelefonowałem do jednego kapłana, który gdzieś tam w okolicach mieszka, czy by się z nimi nie spotkał, bo oni jeszcze dają sobie szansę. Mówią, źle się dzieje, są świadomi tego, ale dają sobie szansę i mówią, pomóż nam, jak to uratować? Bo my jesteśmy tacy nasrożeni, tacy jakby wściekli prawie, że na siebie, jak do tego mogło dojść, że coś nas poróżniło, że oddaliliśmy się od siebie i jak gdyby nie czujemy teraz tej wspólnoty. I ten kapłan też tak przypomniał świętą siostrę Łucję, która mówiła, że przychodzą takie czasy, że diabeł będzie uderzał we wspólnotę małżeństwa, że diabeł będzie chciał zniszczyć rodzinę, która jest taką najpiękniejszą komórką, w której rodzi się Bóg, rodzi się człowiek, rodzi się miłość. Stąd też, kochani, tak myślimy o doświadczeniu świętej rodziny, myśląc też o tej naszej kondycji. Tak myślę, kondycji mnie jako człowieka, ale kondycji tej wspólnoty, za którą jesteśmy odpowiedzialni. Patrzymy, święty Józef, Matka Najświętsza, jak oni to przeżywali. Bo ta rodzina jest taką szczególną odpowiedzialnością małżonków, dzieci na drodze do zbawienia. I nasza radiowa rodzina, tak też ostatnio, jeżeli słuchacie radia, tak myślę, jakimi my jesteśmy, zmarła taka pani Elżbieta Maciudzińska. Nie wiem, jeżeli słuchacie w niedzielę audycji takiej literackiej, ona kiedyś z panem Tadeuszem Pelcem, aktorem, takie pół godziny, ale to też taka ich dbałość o to, żeby było słowo, które porusza serce. Było coś, co nam pokazuje piękno, piękno naszego powołania, piękno naszej kultury, to piękno, które będzie poruszało, które nas będzie rozwijało. I tak ostatnio jak odchodziła, był jej pogrzeb, to wnuka jej, Mikołaja, rodzice nie mogli oderwać od trumny. Tak kochał babcię. Ma 12 lat, jest ministrantem i to ona właśnie wprowadzała go w ten piękny świat, bo wiadomo, że mama, tata robią to, co do nich należy.
Z racji swojego powołania, z racji odpowiedzialności, ale ta babcia pokazywała mu piękno świata. Jak często przychodziła z nim do radia, pokazywała, gdzie pracuje, gdzie właśnie myśli o tych audycjach, jak dobiera wiersze. Taki mały chłopczyk, pięciolatek przychodził z babcią i tak patrzył na ten świat babci i gdybyśmy powiedzieli, no co on rozumie. Ale właśnie gdy zobaczyliśmy go tulącego się do trumny, do tego, że on nie może jak gdyby przeżyć tego, że nie ma tej babci, która pokazywała mu piękny świat, która go uczyła czytać, modlić się, która go nawet wprowadziła w tą ministranturę, bo chodziła razem z nim, była na każdej mszy świętej, kiedy on był, kiedy pokazywała mu radio. I chcę pokazać, że nieraz tak myślimy, że to nie jest aż takie ważne, istotne, że to inni są odpowiedzialności, ale właśnie rodzice nie zaniedbują swojego powołania i tego, do czego są powołani, a każdy z nas, tak, dlatego ojciec dyrektor tak często mówi, żeby nawet babcia, dziadek nie rezygnowali z tych możliwości, które mamy. Dobrą książkę, prawda, dobrą jakąś prasę, taką dobrą obecność. Bo nieraz różnie może to być we wspólnocie mama, dzieci, a potem wnuki, ale towarzyszyć zawsze można. I myślę, że dzieci nie będą się na to zżymały, że babcia podchodzi do wnuka i z taką wielką miłością, troską pokazuje mu piękno życia i rozpala w nim to, do czego człowiek jest stworzony. I mówię, to dla nas, dla naszej redakcji jest takim wielkim poruszeniem to, co ona robiła właśnie w jego życiu, w jego świecie. Myślimy, kapłan, bo też towarzyszymy często wam, jeden z księży, bo myślę o tej pani właśnie Elżbiecie, że ona też uczyła go tego bycia przy Chrystusie. Wspomniałem o tym, że jest ministrantem, ale pomagała też mu, towarzyszyła, że to dziecko też się potrafiło modlić, potrafiło być przy Chrystusie, potrafiło przeżywać to doświadczenie. Właśnie zobaczcie, że nie tylko ten świat materialny, nie tylko tutaj kwestia wychowania, kwestia nauki, tego, co jest ważne w naszym życiu, ale też życie rodzinne, życie małżeńskie ma na celu oddawanie czci i chwały Panu Bogu. Po to też żyjemy, nie w oderwaniu. To jest główne powołanie nas i właśnie jeden kapłan kiedyś zapytany, jakie jest jego ulubione miejsce, odpowiedział, że tabernakulum. Że właśnie w kaplicy, gdzie jest tabernakulum, najlepiej się czuje i powiemy, to jest właściwa odpowiedź.
Niedawno taka siostra też mówi, modlę się za ciebie zawsze, ale coraz bardziej jakoś tak odkrywa, że w świecie kwestia i prawdy, ale kwestia tego przylgnięcia chrześcijanina do Chrystusa. Chcielibyśmy zmienić świat. Chcielibyśmy, żeby między nami było więcej pokoju, więcej miłości. Ale zobaczmy, jakich narzędzi używamy, jakim językiem się porozumiewamy, na czym budujemy nasze relacje wzajemne i nasze relacje narodowe. Na czym my to budujemy? Gdzie jest prawda? Gdzie jest miejsce dla Chrystusa? Gdzie jest miejsce dla tego, co duchowe? I to pytanie, czy to, jak chcemy żyć, czy to, co proponujemy młodemu pokoleniu, jest uwielbieniem Boga, naszego Stwórcy. Chcielibyśmy bardzo często jakby podzielić ten świat, prawda? Pana Boga tak, może w kościele, może w swoim prywatnym życiu, jak gdyby to wraca, tak jak kiedyś nam to próbowano wtłaczać, próbuje to wejść w nasze życie, jakby stać się taką ikoną, czy takim fundamentem, na którym byśmy budowali nowoczesny, nowoczesny świat, nowoczesne nasze oblicze, oblicze naszej ojczyzny. Ale pytanie, czy nie jest tak, że my jednak pobłądzimy? Że jeżeli oddalimy się od tego fundamentem, jakim jest Bóg, jest nasza wiara, bo zobaczmy, często wracamy chociażby myślą do historii naszej, kiedy byliśmy w niewoli. Z własnej przyczyny. Byliśmy w takim rozkładzie, prawda, że pozwoliliśmy innym, wmówili nam nawet, że to będzie dobre rozwiązanie. I przez tyle lat nie było nas nie tylko na mapach, ale prześladowano nas. Prześladowano naszą kulturę, naszą wiarę, nasz patriotyzm. Nie pozwalano nam się uczyć nawet w języku polskim. To dzieci często dawały przykład tego i walczyły, prawda, o krzyż, walczyły o język. I dlaczego to przetrwało? Bo był Bóg w naszych sercach. Był w sercach matek, ojców, w domu, w kapłanach. To, co polskie, prawda, związane z patriotyzmem, związane z tym, co ojczyste, wartości. Dlatego przetrwaliśmy i wróciliśmy jako Polska niepodległa. Już więcej niż 100 lat cieszymy się niepodległością, ale właśnie żeby nie było tak, że ze względu na odrzucenie Pana Boga pomieszają nam się języki, pomiesza nam się to, co istotne, najważniejsze. I dlatego też tu jako ta rodzina, która staje przed Chrystusem, myślę, że o to też chcemy się modlić, żeby każdy wiedział, w którą stronę albo w jaki sposób mamy realizować nasze powołanie. Chcielibyśmy, żeby Radio Maria, bo nie chcemy niczego jakby narzucać. Popatrzcie, no nawet jak bierzemy serwis informacyjny, to idziemy nawet od lewej do prawej strony i pytamy się, a my wyciągajmy wnioski, myślmy.
Gdzie tu jest miejsce Pana Boga? Gdzie jest miejsce Ojczyzny? Gdzie jest miejsce dla człowieka? Gdzie jest miejsce dla tych wszystkich walorów, które są ważne dla nas, byśmy żyli w pokoju, miłości wzajemnej, w sprawiedliwości? Myślę, że właśnie tym najpiękniejszym wymiarem będzie to, jeżeli Pana Boga postawimy na pierwszym miejscu. Ale to nie wystarczy taka projekcja pragnień. Trzeba, żebym ja, jako Jego stworzenie, prawda, każdy właśnie na miarę swojego powołania, przed Panem Bogiem jednak oddał Mu cześć, oddał chwałę i żył na Jego chwałę. Nie jak ja chcę. Nie, że my teraz tutaj pokażemy. No co pokażemy? Zobaczcie, jak często człowiek błądzi. Dzisiaj w imię wolności szczycimy się tym, wybieramy prawo do mordowania dzieci nienarodzonych. W Kanadzie ja jestem bardzo często, jak sobie tylko przypominam Mary Wagner, tylko za to, że staje przy matce i mówi, że tak nie możesz, za to 7 lat siedziała w więzieniu. Nie zrobiła żadnego przestępstwa, tylko mówiła, że tak nie możesz, jesteś kobietą, jesteś matką, nie możesz do tego dopuścić. I zobaczmy, gdzieś jakąś statystykę przeczytałem, że w zeszłym roku na świecie zamordowano 40 milionów nienarodzonych dzieci. I my do tego się dopuszczamy. A my jesteśmy koroną stworzenia. Nieraz się pytamy, gdzie zwierzęta, to nam się też tak zaczyna zmieniać, że większy szacunek dla zwierzęcia niż dla dziecka nienarodzonego. Ja mówię, i to trzeba zadbać, ale koronę stworzenia, dziecko, moje powołanie, czy ja mogę coś takiego wziąć i zrobić w imię czego? I właśnie dlatego mówię o tym imieniu Jezus. Czy ja w imię Jezusa mogę coś takiego zrobić? Czy ja w imię Jezusa mogę drugiemu podstawić nogę, prawda? Czy ja mogę złamać umowę, którą z nim zawarłem? Czy ja mogę go wykorzystać? Nie mogę. I chcielibyśmy właśnie, żeby też Radio Maryja, to, o które wy się troszczycie, żeby to dzieło, które wspólnie robimy, dzieło ewangelizacji, też nam pomagało w tym dorastaniu do naszego powołania. Bo tak naprawdę każdy z nas musi powiedzieć Panu Bogu tak. I teraz jakich narzędzi, jakich środków my używamy? Mówimy prasa. To, co mnie będzie pobudzało do większej miłości Boga i większej miłości drugiego człowieka, większej dbałości o to dobro, które zostało nam powierzone. Nie możemy tak, że o, ty to rób, prawda, albo to twoja odpowiedzialność. Nie. Każdy z nas na miarę tych możliwości, które mamy, chcemy podejmować to dzieło, które Pan Bóg złożył w nasze ręce. Nikt za nas tego nie zrobi. Inni ewentualnie mogą nas, jak to młodzi mówią, wykolegować.
Dlatego, kochani, patrząc na rolę też, jakie mamy, tej matki, ojca, zobaczmy tej takiej, tego, co istotne, tego, dokąd prowadzimy, prawda, młode pokolenie, jakby nie dystansujcie się od tego. To nie jest obojętne. Bo to jest też kwestia i powołania do życia w małżeństwie, do życia kapłańskiego, zakonnego. Dziś patrzę naszego współbrata Piotra Dondersa, wspominamy, pracował wśród niewolników, 1400 niewolników ochrzcił. Doprowadził do Chrystusa. Był pośród tych, których biały człowiek wykorzystywał. I mówił już wtedy, dawne lata to były, że to nie jest Chrystusowe, to nie jest ewangeliczne, co wy robicie. I zobaczmy, do czegoś takiego człowiek też się mógł, a on nie sprzeciwiał się, tylko szedł i służył ludziom tym, którzy w takiej kondycji byli, a nie inni. Nie walczył, bo mógłby, prawda, jak wy tak możecie? Nie, on służył temu człowiekowi, który był w potrzebie. I dlatego każdy z nas pomyślmy, jaką drogę musi, czy powinien podjąć, by pochylić się nad drugim człowiekiem, by służyć, by wypełnić też swoje powołanie. Każdy z nas. I dlatego ta nasza dzisiejsza modlitwa, to spotkanie i może też między innymi to towarzyszenie Radia Maryja czy Telewizji Trwam może nas pobudzać do różnej takiej pracy na rzecz ewangelizacji, ale tej świadomości tego, kim jesteśmy, do kogo, prawda, należeć chcemy w naszym życiu. I oto też patrząc na Matkę Najświętszą, na świętego Józefa, na świętych, którzy są i naszymi patronami, patrzmy, wpatrując się, byśmy tak jak dziś Samuel mówi: Panie, mów, bo sługa Twój słucha. Panie, ja chcę być świątynią, w której Ty mieszkasz. Ja chcę być tym, który Tobie daje, oddaje się cały, byś się mną mógł posługiwać, jak Ty chcesz. Amen.